Siema, z tej strony Mrugacz S C P, w dzisiejszym odcinku wam pokażę bronię z karnetu bojowego. E, takie bronie jak na przykład F J X e, Horus niestety nie mam, e, ponieważ e, brakło mi żetonów. Czy na przykład Gladiatora, Gladiatora też na przykład nie mam, bo mi też brakło żetonów. Ale pokażę wam te, które mam na razie. Więc operatorem jest oczywiście Snoop Dogg, czarna komórka.
Appreciate you.
I jedziemy. Teraz uzbrojenie pierwsze. Jakbyście słyszeli mojego psa pieszącego, to się nie przejmujcie. Broń się nazywa Błyskotki. Chwila, bo się ścięło. O, chwila. Jest to do basa B. Mniej więcej wygląda to tak. Moją drugą bronią jest Mors z przykróconą lufą. Lecimy drugie uzbrojenie. Nie przejmujcie się moim psem. Upiorna danina. Nie jest to z przepustki sezonowej, ale kupiłem sobie to razem ze skinem Heretyczka do Alpine, więc pokażę wam zaraz tego skina. To jest Longbow. Jak widzicie, po kilku killach podświetla się. Patrz. Jak widzicie, nabywa kolorków. Moją drugą bronią jest ta, ta sama błyskotka, nie? Trzecim uzbrojeniem jest takie coś. Planowane wygaśnięcie. Jest to pierwszy lepszy skinek, jakiego miałem. I drugą bronią jest Glock. Czwartym uzbrojeniem jest takie coś. Strzelba o nazwie Zbieg. I drugą bronią jest Glock. Moje piąte uzbrojenie. Też do basa B. Niszczyciel nadziei. Też do basa B, tylko że jest zmieniony. Pokażę wam później.
I na drugą jest takie coś. Stalowy wzrok, jest skin do y, siedem dwa pięć, czyli Lockwooda trzysta. Więc tak to strzela. Dwa pociski na raz, chwila. O. I ostatnie uzbrojenie. Tak. Jest to takie. Normalne Morse, bez żadnych dodatków. Inspektor już widzieliście. I druga broń, Tyr, manewr Koi. I teraz wam pokażę bronie, których sam nie mam. Kredyty lecą do tego gościa.
What's up guys, my name is Ace and welcome back to another gun guide. This is the series.
Chwila.
So far it's been looking really good for this gun. However, let's now get into recoil, which is by far the biggest downside with the F J X Horus.
Więc tak to wyglądało, nie jestem w stanie wam pokazać pełnego tego.
Knife, at least. That's the inspect for it. Pretty basic, pretty generic. Seems like it has... Oh my god, they
Więc tak to wyglądało. I ten skin, ogólnie te bronie nie byłem w stanie wam pokazać, ponieważ ich nie mam. Operatorzy. Kogo można dostać w tym sezonie? Za kupienie automatyczną sezonu karnetu można dostać normalnego Snoopa albo Snoop Dogga.
You done fucked up on that one. I'll use some of that back on full strength. I'll be the lead dog.
Można też dostać skina do Swaggera Akuma.
Radzisz sobie prawie tak dobrze jak ja.
Tutaj jest, nie chcę się załadować. I Akuma czarna komórka. Macie tutaj na zdjęciach. O. Kolejnym skinem do blokowania jest Doc.
Kocham swoją robotę.
Kardynał i kardynał czarna komórka. Wygląda tak. I skin, którego ja sobie kupiłem do Alpine.
Zawsze chętnie dołączę do rywalizacji.
Nocny Jastrząb razem z tym longbowem. Jeszcze jedna, dwa. Jest Spec Stasis, którego można dostać z kupienia Black Cella.
Do roboty!
I ostatni Makarow Dominus.
Przekonajmy się, ile jest warta twoja lojalność.
Dominus czarna komórka. I tak. Jest jeszcze Fenrir oraz Fenrir czarna komórka, ale te skiny są tylko za, za zdobycie e, stu procent całego karnetu. Oraz można dostać też Hasza, który wygląda kozacko według mnie. I tak mniej więcej to wygląda. Cały ten. Więc dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba i dzwoneczka. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, moi widzowie kochani, i nara.